Jesteśmy u Łapki, ale się stęsknił, jak mruczy głośno. Łapuszka, co się tak kulisz? W kuleczkę, malutki, patrzcie. Patrzcie, co Łapka robi, jak się cieszy. Jak mruczał maluszek przed chwilą. Łapka. Łapka. Łapuszka. Mały Łapka. Co, kochany? Dobry humorek ma. Zamruczysz tu jeszcze do widzów? Malutki. Jakie ma wzory piękne. No, Łapka. Co będziemy się bawić? Co będziemy się bawić? Zobaczymy, czy Łapka będzie dzisiaj drapał, czy nie. Malutki się położył. Patrzcie, jak brzuszek mu chodzi. Ostatnio miał czkawkę jakby. Co, Łapka? Dzieciaczki krzyczą? Dzieciaczki krzyczą. Łapka sobie idzie. Poszedł sobie. Poszedł gryźć jakąś trawkę. Ała, moje nogi. Zajdziemy po cichutku. Patrzcie na Łapkę, co robi.
Muszę jechać do sklepu. A łapka widzicie, co robi.